Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Joanna z Zielonego Detoksu i choć dzisiaj będę taka trochę oświetlona, trochę w cieniu, to jednak jestem przeszczęśliwa, bo pięknie świeci słońce. I od razu chciałam przeprosić wszystkie osoby na YouTubie, że nie jestem tam na żywo, ale tak jak widzicie, spadł mi telefon, upadła matryca i na razie po prostu nie możemy kupić nowego. Także będę uploadowała to wideo po prostu nagrywane na Facebooku, ale jak najbardziej YouTube'owcy, myślę o Was i myślę też o specjalnym cyklu. Dzisiaj, słuchajcie, jest pigułka wiedzy na temat liposomów. Także spotykamy się wreszcie na porządnej pigułce wiedzy, bo zeszłotygodniowa była w łebie, a dzisiaj będzie taki konkret i merytoryka. O liposomach pytacie mnie bardzo często, szczególnie jak się zbliża ten okres jesienno-zimowy i też bardzo długo nie prosiliście. Słuchajcie, ja to jestem coraz ciemniejsza, ale no. Mogę się ewentualnie, słuchajcie, zasłonić. Nie wiem, czy to coś pomoże. O, tak jest może lepiej. Nie wiem. Wiecie? O, chyba jest bardziej e, równomierne światło, nie? <laughs> Śmiesznie to wygląda. No dobrze, słuchajcie. Ym, wracając do tematyki, to jeżeli chodzi o liposomy, to jest, to jest cud techniki. Dlatego, że to jest połączenie i biologii, i e, trochę anatomii, i trochę właśnie takiej holistycznej medycyny, e, związanej też z tym, jak funkcjonuje cały nasz organizm. Co jest też ciekawe, jeżeli chodzi o liposomy, to jest technologia, w którą można ubrać najróżniejsze rzeczy. Najpopularniejsza jest witamina C, ale to nie jest jedyna rzecz, którą można wprowadzić do organizmu w postaci liposomalnej. Także posłuchajcie, co mam Wam do powiedzenia. Będzie merytoryka, potem będzie dygresja i potem przejdziemy do tego, jak taką witaminę C liposomalną wykonać w domu. Przygotowałam dla Was trochę rekwizytów, między innymi myjkę ultra, ultrasound, myjkę ultrasonograficzną. Nie, musicie mnie poprawić, jeżeli chodzi o nazwę, bo bardzo dawno tych nazw nie używałam. Um, Także wszystko Wam po kolei opowiem i moim zdaniem umówimy się jeszcze raz na jeszcze jedną randkę w kuchni, gdzie po prostu taką um, witaminę C zrobimy razem i pokażę Wam krok po kroku. Ja przyznam szczerze, nie robiłam jej od trzech lat. Um, właściwie od więcej, słuchajcie. Wydaje mi się, że ostatni raz ją robiłam, jak żyła moja mama, a to już jest prawie pięć lat. Um, dlatego, że ją się po prostu raz dość długo robi, dwa, wystarcza na krótko. To znaczy, że no to chodzi o enkapsulację, że nie wiem, czy ona fermentuje, czy po prostu coś tam się dzieje, w każdym razie ona się dość szybko psuje.
Także mi jest po prostu wygodniej korzystać z supli i z olejków, dlatego że mam je pod ręką i nie muszę jakoś spędzać dwóch godzin przy myjce, żeby wyprodukować cokolwiek. Plus wiem, że jest dużo witamin C liposomalnych, bo jak będę głównie mówiła o witaminie C, bo to robiłam w domu, jest dużo witamin C do kupienia na rynku. Ceny, z tego co widziałam, około siedemdziesiąt złotych i do góry. I teraz uwaga, jaka jest różnica między liposomalną witaminą C w domu, a tą, którą kupicie? Różnica jest w, w stopniu enkapsulacji. To znaczy, w produkcji masowej mają szereg miejsc, gdzie sprawdzają, ile faktycznie tych liposomów powstało. W domu jak to zrobimy, no to niestety musimy zaufać, że cały proces przebiegł prawidłowo i że ta witamina C, którą mamy, po prostu będzie działała i ona faktycznie zamknęła się w te kapsułki. I zaraz Wam powiem, o co chodzi z tymi kapsułkami. Tylko jeszcze podeślę yy, linka, żeby tutaj wszyscy nas odnaleźli. A Wy, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie też śmiało. Ja jak skończą się tutaj merytorycznie um, na temat liposomów, to na te pytania zerknę i Wam bardzo chętnie odpowiem. Już patrzę, że jesteśmy live, tu powinno wszystko zadziałać. Widzę, słuchajcie, garbię się. <laughs> Nie wolno mi się garbić, musicie mnie poprawić, żebym się nie garbiła. Dobrze. Mhm, dobrze. Chyba jest ok. Słuchajcie, do większości osób w takim razie powinien dotrzeć wiadomość na Facebooku z bota, że jesteśmy. I dajcie znać, czy dochodzi też do Was P D F. P D F jest sześćdziesiąty ósmy. sześćdziesiąty ósmy. A ja sobie elegancko zrobiłam oczywiście listę, co Wam chcę powiedzieć. Po pierwsze, czym jest liposomalna witamina C? To musimy się trochę skupić na tym, czym jest w ogóle liposom. Czekajcie, może zerknę. Czy wyłączymy? O, siup. Jeżeli wyobrazicie sobie, że mamy takie dwie kuleczki, to w środku będzie jakakolwiek witamina. To może być witamina C, może być witamina D. Możecie mnie widzieć do góry nogami. W sensie, bo jest odbicie lustrzane zwykle na filmach w Facebooku. Witamina D, witamina C i najróżniejsze inne rzeczy. To, co jest w środku, jest wymienne. To, czym jest liposom, to jest oto- otoczka związa- zrobiona z fosfolipidów, czegoś, co jest w środku. Czyli może być liposomalna witamina C, liposomalna witamina D, liposom to jest to, co macie na zewnątrz. I teraz uwaga. To, co jest tutaj, To, co jest tutaj, jak sobie wytniemy i przeniesiemy, to będzie taka dwuwarstwa złożona z główek i nóżek, które są obok siebie. I jak rysuję coś takiego, i to są fosfolipidy, tak? Każdy z tych to jest fosfolipid, a to się nazywa dwuwarstwa fosfolipidowa. Jeżeli rysuję coś takiego, to powinno Wam już zadźwięczyć gdzieś w którymś kościele, że to wygląda trochę jak nasze błony biologiczne. Dlatego, że nasze błony biologiczne są y, zbudowane właśnie z takich fosfolipidów. Tych fosfolipidów jest tutaj bardzo, bardzo dużo, tak dużo jak, jak gdyby długa jest nasza błona, ale one są też w, jak gdyby w trzy D. Znaczy, że ta błona to nie jest tylko taki mur, ale to jest to po prostu coś, co na przykład otacza jakąś tkankę, czy jakiś obszar. I z tej jak gdyby trójwymiarowej struktury mogą wystawać różne rzeczy. Mogą wystawać na przykład białka. Może w tej błonie też znajdować się jakiś cholesterol. Tam najróżniejsze rzeczy mogą być. Mogą być um, takie um, channels, czyli takie miejsca, w którym wymienia się coś, na przykład sód na potas, to się nazywają takie pompy. To chyba jest po polsku biologicznie najlepsze wytłumaczenie. Czyli jeżeli coś ma się dostać na przykład do tkanki czy do komórki, to taka błona dwuwarstwa lipidowa jest um, metodą ochrony. I teraz, dlaczego to w ogóle tak wygląda? Dlatego, że ta część, która jest tutaj, to są tak zwane ogonki. I te ogonki bardzo nie lubią wody. Ale wiecie, że siedemdziesiąt procent naszego organizmu składa się z wody i że właśnie w tym środowisku wodnym wiele rzeczy jak gdyby funkcjonuje i pływa, dlatego limfa jest taka ważna. Tam jest dość dużo wody i to wszystko jak gdyby w tej e, pływającej cieczy, takiej gęstszej, e, się porusza, rozpuszcza, wymienia. A ponieważ te ogonki nie lubią wody, więc się one od tej wody odwracają tak do tyłu i skupiają się razem ze sobą. A te główki są hydrofilowe i one wodę lubią, dlatego one spokojnie tutaj będą właśnie od strony tej takiej wodnistej. Tak, ja mówię wodnista, ale to, to są tak naprawdę wszystkie płyny ustrojowe, które po prostu są na bazie wody. To chyba tak naj, najpro, najprostszym językiem wytłumaczyć. Jeżeli chodzi o rozmiar tego, to to jest <laughs> maciupeńkie, to jest po prostu yy, wielkość tego. Właściwie nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć gołym okiem. Dlatego też ciężko określić, czy nasza witamina C liposomalna się udała, bo nie, my nie widzimy tych kuleczek, my nie widzimy tych cząsteczek. I co to jest ta enkapsulacja? Enkapsulacja polega na tym, że na jakiejś witamince naszej powstaje ta trójwymiarowa otoczka. I pamiętajcie, że to nie jest tylko takie koło. To wygląda tak, że w środku jest kamyczek, a to się zamyka na tym, otacza to ze wszystkich stron. Dlaczego to jest ważne, żeby to się domknęło? Dlatego, że jak wchodzi to do naszego przewodu pokarmowego, to Nasz organizm rozpoznaje tą dwuwarstwę lipidową, a nie to, co jest w środku. I to ma zupełnie inną drogę trawienia, tak? Nasz organizm nie myśli, o, tam jest witamina C, to witamina C w dużych ilościach na przykład podrażnia przewód pokarmowy, to będę miała biegunkę. Nie, nie. Nasz organizm widzi, o, tam jest dwuwarstwa lipidowa. No to trzeba pewnie przetrawić przez wątrobę albo od razu wciągnąć do um, krwiobiegu i przez ten krwiobieg szybciej dojdzie do różnych tkanek. Inna jest droga przyswajania. Um, Membrany, filowy, powiedziałam Wam, liposomy. I teraz tak. Jeżeli chodzi o ideologię, to mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to pytajcie. Skąd się biorą te liposomy? No to jest bardzo proste. Jak jemy, to spożywamy białka, tłuszcze i cukry głównie. Do tego jeszcze czasami jakieś tam witaminy, różne rzeczy, ale to są podstawowe budo- budo- takie cegiełki budulcowe. I z tych cegiełek my jesteśmy w stanie rozłożyć te cegiełki jak gdyby na mniejsze części, tak, z białek powstają aminokwasy i tak dalej, i tak dalej. I z tych najmniejszych cząsteczek jesteśmy w stanie zbudować nasze własne rzeczy. I tak na przykład powstają błony komórkowe. To, co jemy i trawimy przez enzymy trawienne między innymi, jest rozcinane na małe cząsteczki i z tych małych cząsteczek budujemy nową rzecz. To tak jakbyście mieli stary dom, który rozkładacie na cegły, na jeszcze mniejsze kawałeczki i dając nową zaprawę, czyli jak gdyby wkładając wysiłek, wysiłek naszego organizmu, budujecie z tego nowe rzeczy. I dokładnie tak samo powstają te dwuwarstwy lipidowe w postaci błon komórkowych w naszym organizmie. A my jesteśmy w stanie trochę naśladować ten proces na zewnątrz, ale to naśladowanie nie jest idealne. Dlatego yy, ja nie mam tutaj, słuchajcie, a mam, mogę, ale mam taki mały plasterek tego liposomu tam chyba w takiej saszetce. To chyba nie będzie napisane, jaki jest procent, procent enkapsulacji. Jeszcze nigdzie nie widziałam na rynku, żeby sprzedawano sto procent liposomów w liposomie. To znaczy, że w procesie technologicznym nie udaje się zamknąć wszystkich cząsteczek tej witaminy C czy witaminy D w tej dwuwarstwie fosfolipidowej. Dlaczego? Dlatego, że te procesy na zewnątrz naszego organizmu nie są takie idealne, no i musimy zoptymalizować tą produkcję, tak żeby to było w miarę stabilne. Tak jak Wam powiedziałam, jeżeli kupujecie witaminę C robioną przez producenta, wiecie, jaka jest ilość tych liposomów w tym, w tej ilości, jak gdyby w tej ilości, w tym opakowaniu i macie datę przydatności. Lipa, y, witamina C liposomalna robiona w domu bardzo szybko się psuje, przez kilka dni, trzeba trzymać ją w lodówce i nie wiecie, jaki jest procent tej enkapsulacji, czyli ile się udało Wam uzyskać tych liposomów z tego, co robiliście. Huh, słuchajcie, wkręciłam się. Zaraz patrzę na Wasze pytania. Yy, I teraz krótka jeszcze dygresja. Słuchajcie, przypominam, że w kurkumie, która była reklamowana i opowiadane było o niej, że jest sześćdziesiąt kapsułek, jest tak naprawdę kapsułek sto dwadzieścia. Jest to moje niedopatrzenie, za które bardzo, bardzo serdecznie przepraszam, ale że jest ono na Waszą korzyść, to możemy się tylko uśmiechać.
Stąd też były te problemy z wyliczeniami finansowymi, że ta kurkuma była naprawdę na granicy opłacalności. Okazało się, że po prostu jest w niej dwa razy więcej surowca, dlatego ta cena była taka hmm, dla, dla nas trudna. A ja z kolei chciałam, żebyście mieli ją jak najtaniej. Ja jeszcze tej ceny nie zmieniłam, dlatego że osobom, które obserwują mnie na YouTube, jeszcze nic nie mówiłam na ten temat. Wiem, że osoby z Facebooka e, troszeczkę zamówień zrobiły. Także ponieważ to wideo znajdziecie na YouTubie, słuchajcie, jeżeli macie jeszcze ochotę kupić tą kurkumę, w której jest sto dwadzieścia kapsułek po sto dwadzieścia miligramów, tylko pamiętajcie, że te kapsułki nie są wypchane na maksa, bo sto dwadzieścia miligramów to jest naprawdę niewiele, więc one będą tak w, nie wiem, w jednej trzeciej wypełnione. Nie będą, jak jest ściśnięcie, nie będą takie twarde, napchane. Tak do połowy mniej więcej to jest sto dwadzieścia miligramów, troszeczkę mniej. Tych kapsułek jest sto dwadzieścia, więc po prostu starczy Wam ich na dużo, dużo dłużej. Zachęcam Was bardzo serdecznie, ponieważ to był mój błąd. Tą cenę po prostu zostawię chwileczkę dłużej, żebyście mogli się zaopatrzyć w tą kurkumę. Jeżeli chodzi o następne plany, to myślimy o tym również, żeby zrobić takie, żeby zrobić więcej dojpaków, po prostu żebyście mieli proszek. I jest jeszcze jedna kwestia, słuchajcie, mamy problemy z kurierami, jeżeli chodzi o magazyn, za to też bardzo serdecznie przepraszam. Nie dotrą do Was przesyłki tak jak ja lubię, czyli na następny dzień albo na za dwa dni. Te przesyłki będą po prostu później, za co też serdecznie przepraszam. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jeżeli mogę coś, coś pomóc w tym okresie oczekiwania, to piszcie na biuro małpa superoczyszczanie kropka p l. Chyba taki jest nasz adres. Słuchajcie, a teraz ym, konkret. Ja się... Od... Dobrze, to troszeczkę odsłonię, ale może nie wszystko. Więc tak, zacznijmy od tego, yy, dlaczego ja chciałam robić witaminę C liposomalną w domu. Dlatego, że moja mama miała nowotwór ym, związany też z osłabionymi nerkami i cały czas miała ym, infekcje, które przeradzały się potem w sepsy. Um, I non-stop gorączkowała i nie mogłam znaleźć sposobu, żeby tą gorączkę ją jej zbić, a um, jeżdżenie na pogotowie nie miało dużo sensu, dlatego że lądowaliśmy na Wołoskiej, to jest taki szpital w Warszawie i tam na samym sorze, czyli w miejscu, w którym jak gdyby rozdzielają cię, czy będziesz przyjęty na oddział, czy wypiszą cię do domu, spędzaliśmy po osiemnaście godzin. Po osiemnaście godzin, słuchajcie, to jest dalej niż lot do Tajlandii w jedną stronę. No i najczęściej tam Um, podawali mamie taki hardkorowy antybiotyk, po którym um, w ogóle przestawała trawić. No tam się różne rzeczy działy, więc jak gdyby szpitala starałam się unikać maksymalnie i, i szukałam takich metod, które mogłabym rozwinąć w domu, żeby um, do tego szpitala nie trzeba było jechać. I właśnie o witaminie C liposomalnej wtedy usłyszałam. W Polsce nikt o niej nie mówił yy, i przepisy znajdowałam na zagranicznych stronach. Także sporo tego jest w języku angielskim. Kupiłam specjalnie na ten cel taki ultrasound, czyli to jest myjka ultradźwiękowa. Może Wam się kojarzyć z czyszczeniem biżuterii lub czyszczeniem zastawy. Ja kiedyś próbowałam, <laughs> ale powiem Wam, że nie wyszło mi to jakoś spektakularnie, więc zarzuciłam ten pomysł. Um, Ona kosztowała kilkaset złotych. Myślę, że w granicach czterystu wtedy. I ona ma taki charakterystyczny dźwięk. Um, zaraz Wam ją podłączę, jak się uda. Uwaga, spróbujmy. Nie wiem, słuchajcie, czy ona nie jest przepalona, bo tak jak mówię, dawno jej nie... Dobra, bo dawno jej nie używałam. I tak, tu jest taka wanienka, do której dodajemy różnych rzeczy. No i w tej wanience te, jak gdyby, idea jest taka, żeby te liposomy otaczały tą witaminę C, ale to nie jest jeszcze wszystko, słuchajcie, to jest cała ideologia, a dokładnie krok po kroku, jak zrobić tą witaminę C, po prostu opowiemy sobie na konkretnym y, następnym wideo i podam Wam przepis, z którego ja korzystałam, ale przepisów jest kilka i one są optymalizowane. I teraz tak, dalej co trzeba było zamówić? Lecytynę. Ja zamówiłam i słonecznikową, i sojową, ale na sojowej dłużej pracowałam. Czy ja się bałam soi? Nie, no bo słuchajcie, moja mama była w takim stanie, że to nie miało znaczenia, czy je soję, czy nie. Um, dalej mikser, żeby mikser albo shaker, żeby dobrze wymieszać. Um, sprawdzałam też, ups, przepraszam, sprawdzałam też P H papierkami, więc to jest kolejna rzecz, której potrzebowałam. Witaminę C, taką najtańszą, ja miałam ze Stain Labu chyba, to się tak nazywa, za dwadzieścia parę złotych kilogram. To mi zostało tylko tyle, ale myślę, że na nasze potrzeby to wystarczy następny raz. I, yy, i sodę, yy, którą też używałam w procesie produkcji, więc tych rzeczy jest jak gdyby szereg. Wszystkie trzeba zamówić, wszystkie trzeba mieć gotowe, zanim w ogóle zacznie się pracować nad witaminą C liposomalną, więc musicie po prostu sobie sprawdzić i policzyć, czy to w ogóle inwestowanie w to w ogóle się, się opłaca. Przepraszam, że tak yy, chaotycznie, szybko i pewnie niewyraźnie, e, ale to jest stresujący dzień, bo dzisiaj musimy wysłać kolejnych sześć etykiet do drukarni, więc tą pigułkę robię dla Was, yy, bo bardzo, bardzo chciałam ją zrobić, ale jest szereg innych rzeczy, które się tam gdzieś dzieją. E, wracając jeszcze do witaminy C liposomalnej. O, dzwonię później, słuchajcie. Jeżeli chodzi jeszcze o witaminę C liposomalną, to jest pytanie, jak ją podawać. Słuchajcie, przy niej to nie ma takiego znaczenia, dlatego że tam są te liposomy. Problem z liposomalną witaminą C jest tak, że ona naprawdę nie fajnie smakuje, bo co to jest, słuchajcie? No to jest głównie tłuszcz, to jest lecytyna sojowa z niewielką witamin- ilością witaminy C. Wiecie co, zerknę jeszcze na P D F-a, które do Was przygotowałam, czy to jest wszystko z takiej merytoryki. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie śmiało.
Liposomy przybierają kształt mikropęcherzyków, w których jądrze mieszczą się substancje aktywne. Słuchajcie, ja czytam z waszego P D F-a, który powinniście dostać. Jak nie dostaliście teraz, to na pewno przyjdzie mailem. W których jądrze mieszczą się substancje aktywne, zarówno te rozpuszczalne w wodzie, jak i w tłuszczach, a otoczone są one fosfolipidami. Liposomy zbudowane są z fosfolipidów specjalnych cegiełek, które tworzą warstwę ochronną wokół przenoszonej substancji. O Jezu, jak wam mądrze napisałam. A jednocześnie to dokładnie te same cegiełki, które znajdują się w ścianie komórkowej w naszym całym ciele. To, co wam mówiłam, że to są te um, fosfolipidy w błonach komórkowych. Przyjmując fosfolipidowe substancje, zmienia się też sposób trawienia. To znaczy, że dana substancja nie przechodzi normalnego procesu trawienia, tylko wciągana jest dużo wcześniej i dużo wcześniej jest w stanie zadziałać. A co to dla nas oznacza? Dwie rzeczy. Pierwsza, można wziąć na przykład więcej witaminy C, nie bojąc się o biegunkę. Druga rzecz, więcej substancji aktywnej się przyswoi. Tak, wydaje mi się, że wszystko Wam powiedziałam. Teraz pytania. Patrzę na pytania. Ultradźwiękową, dobrze Joasia, ultradźwiękową, wanienka ultradźwiękowa. Dobrze, słuchajcie, nie widzę pytań, więc to będzie taka pierwsza część a propos tej witaminy y, liposomalnej. Czy jeszcze coś chcielibyście powiedzieć? I dajcie znać, czy to, o czym mówiłam, czy już wiedzieliście, bo to też jest dla mnie ważne, bo to jest taka wiedza, wydaje mi się, że ktoś to robił, to już ją ma, ale jeżeli ktoś nigdy o tym nie słyszał, to jest to dla niego dziwne i nowe i może skomplikowane. I chciałabym wybadać, czy mam iść dalej w szczegóły takie biologiczno-biotechnologiczne, jak działają te liposomy, czy chcecie po prostu twardą praktykę i jak to zrobić technicznie. Dajcie znać, czy to, co mówiłam, jest dla Was znane i czy to było ciekawe, czy chcecie więcej, bardziej skomplikowanych informacji, czy czy mamy to jeszcze uprościć prostszym językiem. A ja słuchajcie, już będę śmigać dalej. Bardzo Wam dziękuję za tą pigułkę wiedzy. Dajcie znać, czy... Tak, mówiłam o zwykłej sodzie do użytku w kuchni. Czy będzie pałdarko w pierwszej wersji z Twojego sklepu? To jest dobre pytanie Joasi, to jest w ogóle um, znowu dygresja. Um, muszę Was zapytać, czy wolicie to pałdarko w pierwszej wersji, które było jaśniejsze i miało delikatniejszy smak, czy wolicie pałdarko w drugiej wersji? I niestety, ale jak gdyby większość głosów tutaj zdecyduje. Wiem, że u wielu rodzinach ta pierwsza wersja o delikatniejszym smaku bardzo dobrze się przyjęła i chcielibyście mieć jej jeszcze raz. Także rozmawiam z producentem, tylko pamiętajcie, że to jest producent, który spóźnił nam się z produkcją trzy miesiące, dlatego został zmieniony na innego. Pałdarko jest jakościowo jest bardzo podobne. Ja osobiście wolę tą drugą wersję, która ma ha- bardziej charakterystyczny smak. No ale myślę, że preferencje są bardzo indywidualne.
Także Joasiu, rozmawiam po Twoim mailu, bo Joasia mi napisała z prośbą o to. Joasiu, po Twoim mailu zaczęłam ponowne pertraktację z producentem, który teraz podniósł cenę, wiedząc, że <laughs> jego pałdarko się spodobało. Um, ale postaram się to zrobić, dobrze? Nie robiłam wcześniej, czekałam odkąd obiecałaś już jakiś czas temu, ale mówiłaś wtedy, że przyjdzie na to czas. Tak, ja myślę, że w ogóle w tym sezonie jesienno-zimowym będziemy sobie dużo rozmawiać, dlatego że nie tylko miesiąc wrzesień, ale będziemy dużo rozmawiać o odporności. Mamy już zasoby do tego, żeby tę odporność dobrze wzmacniać, nie trzeba się gimnastykować. Także wydaje mi się, że będę mogła Wam podrzucać dużo fajnych pomysłów i fajnych przepisów. Um, Czy ja polecam liposomy? Tak. W tak wielu przypadkach one uratowały nie tylko mi skórę, ale też wielu mamom z małymi dziećmi, które mi potem pisały, że faktycznie kilka dni podawania tej witaminy C liposomalnej bardzo pomogło, że zdecydowanie mogę je z otwartym sercem polecić. Jeżeli chodzi o firmę na rynku, to mam kilka takich jak gdyby swoich preferencji i trafów, ale jeszcze nic nie chcę tutaj na sto procent mówić. Jeżeli macie jakieś swoje, to też piszcie śmiało, ja tu się będę też skupiała na tym, żeby zrobić je w domu, dlatego że, no wiecie, w domu jest. Zawsze domowo. Dobrze. Nie widzę więcej pytań, jeżeli czegoś nie zauważyłam, słuchajcie, to zerknę na to jeszcze wcześniej. Paweł Socha jeszcze w stosunku do zwykłej. Aha, jaka, jaka jest korzyść liposomalnej w stosunku do zwykłej? Wydaje mi się, że na początku wideo o tym mówiłam, to jeszcze raz podsumujemy. Liposomalna wchłania się dużo szybciej, dociera do tkanek, gdzie są najczęściej stany zapalne, um, czyli działa dużo efektywniej, dużo szybciej i dużo więcej jest w stanie się wchłonąć. Dlatego, że y, na przykładzie witaminy C jest tak, że jak weźmiemy za dużo naraz, kilka gramów, to powstanie biegunka, bo witamina C podrażnia przewód pokarmowy. Tak, to nie jest naturalna rzecz, którą jemy. Na przykład ciężko, żeby nam arbuz podrażnił przewód pokarmowy, albo pietruszka, albo jakieś rzeczy, które jak gdyby pochodzą prosto z natury. Pamiętajcie, że witamina C, nieważne czy jest na niej napisane lewo, prawo, skrętna, <laughs> to jest ściema generalnie marketingowa. Um, Witamina C jest tworem chemicznym, pamiętajcie o tym. Jeżeli bierzecie acerolę, no to acerola to jest owoc z tego, co ja kojarzę. No to równie dobrze możecie brać truskawki albo możecie brać dziką różę. A jeżeli bierzecie proszek z witaminy C, taki jaki ja używam i używałam, to to jest twór chemiczny, pamiętajcie o tym. To będzie podrażniało przewód pokarmowy. No i taka zwykła witamina C to robi, a liposomalna to robi w dużo mniejszym stopniu. Dzięki temu nie mamy problemów z biegunką i dzięki temu jesteśmy w stanie dostarczyć jej więcej do organizmu.
Jakie jest dawkowanie? To bardzo zależy od organizmu. Nie wiem, czy słyszeliście o, e, to się nazywa nie miareczkowanie, tylko nasycanie, krzywa nasycania. W zależności od tego, w jakim stanie jest Twój organizm, jesteś w stanie przemetabolizo- przemetabolizować większą ilość witaminy C. To znaczy, że osoba, która jest chora, przewlekle, zapalenie płuc, nowotwór i tak dalej, jest w stanie przyjąć nawet do kilku, kilkunastu gramów witaminy C dziennie, kiedy osoba zdrowa przy dwóch, trzech gramach dziennie będzie już miała biegunkę. Więc jeżeli chodzi o dawkowanie, jest to bardzo indywidualna kwestia. Paweł, po prostu same konkrety. Dobrze, kochani, ja już kończę. Ym, bardzo Wam dziękuję za to spotkanie. Pytania śmiało, będę na nie odpowiadać i następnym razem spotkamy się w kuchni i pokażę Wam cały proces. Ym, wtedy będziecie w stanie ocenić, czy chcecie coś takiego robić w domu, czy lepiej kupować tą w sklepie, ale jeżeli zobaczycie proces, to też zrozumiecie, na co zwracać uwagę, wybierając witaminę C w sklepie. O co chodzi z tą lecytyną, czy lecytyna sojowa, czy słonecznikowa i najróżniejsze inne aspekty. Myjka, może być myjka, ja to, to jest chyba wymienna nazwa. Wanna ultradźwiękowa i myjka ultradźwiękowa. Moim zdaniem to jest to samo, ale pamiętajcie, że musi Wam się określona ilość płynu zmieścić, więc to nie może być ultra, ultra maleńkie. Kalibracja, Agnieszka napisała, pięknie. To jest właśnie to nasycenie, czyli sprawdzasz, ile Twój organizm jest w stanie przyjąć witaminę C. Słuchajcie, to jest, jak uczy, uczniowie przyrastają mistrza, to już jest po prostu, mogę poklepać się po ramieniu. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję, przesyłam Wam pozdrowienia. Spiszę te wszystkie składniki w następnym P D F-ie, w następnej pigułce wiedzy. Dobrze, żebyście mieli w segregatorze też dokładne składniki i też mniej więcej ile tego trzeba dodać, zgodnie z przepisem, którego ja używałam, ale tak jak mówiłam, tych przepisów jest troszeczkę w internecie. Słuchajcie, ja już kończę. Trzymajcie się, pa pa!